Cześć widzowie, witam was na kolejnym odcineczku. Przepraszam, że późno odcinek, godzinę potem, ale no oczywiście siemanko, witam wszystkich na moim odcineczku. Widzę, że tamten odcineczek wam się bardzo podobał, więc kolejny nagrywam oczywiście dla wszystkich, którzy będą oglądać ten film. Dzisiaj gramy oczywiście Rosją. Ja dzisiaj gram właśnie Rosją, żeby stworzyć Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, czyli stworzymy Związek Radziecki. Po prostu. Potrzebujemy Kazachstanu, Ukrainy, Białorusi, Uzbekistanu, Turkmenistanu, Azerbejdżanu, Łotwę, Litwę, Gruzję, Estonię, Kirgistan, Tadżykistan, Mołdawię, Armenię i, i kawałek Iranu. Nic tego. No to bierzmy się za robienie tego. No to let's go. Rekrutujemy sobie wojska. Oczywiście w naszym... No Moskwie naszej, no. Szybko robimy to. Na szybkości. Przepraszam was, widzowie, że nie było odcineczka. Ja byłem w Warszawie w ogóle i nie miałem czasu, żeby nagrać odcinka. Mógłbym nagrać z Warszawy odcineczek, ale no nie miałem po prostu czasu. I bardzo przepraszam kto, który mnie ogląda, tych, tych ludzi, którzy mnie najbardziej oglądają. Bo możecie napisać jakiś miły komentarz. Skomentuję oczywiście go jak zawsze. Zawsze komentuję komentarze, ktoś napisze. No więc let's go. Najpierw idziemy na Estonię, myślę na tym. I, mu, I od razu mówię wam, że ten odcinek jest skierowany nie o także, tylko ten odcinek jest skierowany dla tych ludzi. Okej, widzowie, no to oni się nie zgodzili. Używam taki trik. Może go gdzieś widzieliście, ale no, ja to pokazuję wam ten trik. Macie trzy armię. Macie większą armię po prostu i patrzcie to. No i widzowie, chciałem wam powiedzieć, że jak wam bardzo was przepraszam i niedługo będzie też odcineczek. Niedługo za, za, za trzy dni gdzieś odcineczek wleci. Za, za trzy dni będą odcineczki. Jeden odcineczek będzie, bo mi się nie chce nagrywać tych filmów, bo ja nie mam co. Sorka widzowie, że za moją niezdarność, ale no, no to, że ja jestem po prostu leniwy. Ja lubię, lubię nagrywać, ale średnio. Więc wiadomo widzowie, co tu teraz będziemy robić? Związek Radziecki. Albo możemy zrobić... Nie, to chyba nie robimy. Chciałem rosyjskie imperium robić, ale no już nie trzeba.
Ale no wiecie, to tam teraz, no nie będę, no nie będę tego robił, ale no przepraszam, że muszę to robić, ale nie wiem teraz, co tam się dzieje i nie, nie będę mówił, co tam się dzieje, bo tam jest wojna. I jak ktoś teraz go słucha, to przepraszam wszystkich, że to robię, ale no dla, cena, dla, dla celach odcinka. Nie bierzcie tego na poważnie, jakby co. Bo ja, ja normalnie pomagam. Ja tego, no pomagamy, Polska pomaga Ukrainie. Więc nie bierzcie tego odcineczka na poważnie, ale jak wracając do odcinka, to widzowie, chcecie, czy, czy chcecie? Chcecie normalne odcinki czy stage'a? Musimy dobić pięćdziesiąt subskrypcji, wtedy zrobię ankietę, bo ja nie mogę robić ankiet. Jakby, jak będzie, jak będzie pod tym filmem ee, tak z około dziesięć wyświetleń, to wtedy robię kolejny odcinek stage'a i postaram się jakiś bardzo fajny montaż zrobić. Najlepszy montaż, jaki mogę zrobić w tej gry. Z, z moją kamerką nie wiem, jak się robi z kamerą odcineczki, więc spróbujmy po prostu dobić dziesięć wyświetleń pod tym filmem. Zostawcie łapkę w górę po prostu pod tym filmem i napiszcie miły komentarz. Zostawcie subka na moim kanale, bo bardzo się spodobał wam odcinek z mojego dziadka, więc bardzo dużo wyświetleń było, ale nie bardzo mało subików. I to mi się nie podoba właśnie. O, i on ma wojnę z Turcją. Super. Jak ma wojnę, to zabierzmy sobie ten teren. No tutaj. Tak myślę, że odcinek będzie szybki. Nie będzie aż taki długi. Jak wtedy, pamiętam się, tam taki długi odcinek wtedy nagrałem, ale no to to nie moja wina. No nagrywam takie filmy. Bardzo długi nagrywam czasami filmy. trzydzieści minut nagrałem film. Nie, no, nie obrażajcie się, że tak długo nagrywam filmy, ale no czasami tak mam. Po prostu mam długo nagrywam te filmy, ale nie, nie musicie się denerwować. Bo zawsze powiedziałem, napisałem wam komentarz, że filmy zawsze o, o czternastej filmy będą. Więc filmy o czternastej oglądajcie sobie w dzień, w dzień nie będzie odcineczków, bo też będę musiał pomyśleć nad innymi, co tu będę mógł stworzyć jeszcze, bo wiem, że mogę, mogę też dużo filmów stworzyć, ale już nie chce mi się po prostu tych filmów tworzyć, no. Eee, to, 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 to ja już to stworzyłem. pięć sześć minut trwa odcineczek i ja już stworzyłem Związek Radziecki. No to dziękuję wam za oglądanie. Wpadajcie na inne odcineczki. Macie, będziecie, jak będziecie codziennie oglądać, nie, no nie codziennie, jak będziecie oglądać po prostu to co trzy dni filmy, jak powiedziałem, co trzy dni będę wrzucał filmy, czy chyba powiedziałem przez trzy, to Wrzucam kolejne odcineczki bez zastanowienia. dziesięć wyświetleń, odcineczek wrzucany jest na kanał. To pa, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Pa!